Szymon Michlewicz-Sowa. Zawsze myślałem, że nagrody dostaje się po czterdziestym roku życia. E, A, e, mamo, e, prosiłaś, żeby ubrał marynarkę, więc e, jest. E, Czy tak może być?
<laughs> Okej, kochani, jestem bardzo, bardzo wzruszona, bardzo szczęśliwa. E, dziękuję wszystkim, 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 którzy pomogli mi zdobyć dzisiaj tę piękną złotą maskę i również ta maska jest dla Was. Dziękuję.
Jest, tak wygląda złota maska. Za rolę w karierze Nikodema Dyzmy i w zemście, no, można powiedzieć, zemsta widowisko hrabiego Aleksandra Fredy. Ja się na afisz nie pcham, nie pchałem, a jak ta nagroda jest, dobra, niech będzie zgoda.
Jestem bardzo szczęśliwą posiadaczką maski za reżyserię. Myślę, że ona się dokłada do tych naszych częstochowskich. Bardzo dziękuję Magdzie za to, że dała mi okazję koordynować artystycznie ten sezon i te trzy złote maski naszych artystów cieszą mnie podwójnie. Moje jest takim dopełnieniem i myślę, że jest to dobra wróżba dla naszego teatru. Taka sytuacja nie zdarzyła się u nas od ponad dekady, tym większe czujemy szczęście. Będziemy się starać działać dalej. Przed nami szósta premiera tego sezonu. Każdy z artystów miał okazję pojawić się w tym sezonie na scenie i będzie miał okazję się pojawić. Także idziemy do przodu. Dziękuję bardzo.